Usypiacz pomponowy, wolno tupta, zgarbiony. Szpitalne korytarze znają ciężki krok, podeszwy dziurawe, miarowy szum. Nadciąga brodaty czarodziej, kolekcjoner łysych głów. On chce nas uśpić, krzyczą dzieci. Kojarzą garbusa. Nie dość, że śmierdzi lekami, to ciągle charczy. Przemykając nikczemnie, tętno gasi. Wiotka krtań wstrzymuje tlen, oddech zalepia gardło. Zamiast orzeźwiać, dusi. Drobinki niewidzialnego gazu stopniowo tną świadomość. Najpierw szybko, dalej płytko, ostateczne ustanie funkcji. Maluch zalicza pustkę. Rodzice odbiorą akt zgonu, tabletki, alkohol, rozkołyszą dni. Typowy wzór. Sypialnia zimna, antyseptyczna woń. Rozkład małżeństwa przebiega stopniowo. Lista odhaczona. Robota, zakupy, pranie. Marmurowa trumienka wchłonęła sens. On, pętla kredytowa. Zakłady obstawione, karta żre. Blackjack łagodzi koszmary. Ona, rozpinając garsonkę, stringi gubi. Dworcowy szalet, klub nocny, ochoczo rozkracza nogi. Druga młodość. Nareszcie wolni. Żadnych kolek, przedszkolnych pieśni, żarcik. Twardy reset mózgu boli. Koścista dłoń wysysa życie. Dla niepoznaki gładzi czoło. Spierzchnięte usta recytują kołysankę, wtłacza nicpoń trupie sny. Niewinna łąka. Dużo barw. Mamo, czekaj, biegnę. Kobieta na skraju urwiska śle całusy. Rumiane policzki, zwiewna sukienka. Na pewno wyściska w całości. Stęskniony wzrok mówi wszystko. Ostatni krok. Zamaszysty ruch. Dama zaciska chwyt. Ofiara drętwieje. Nie tak miało być. Gwałtownie odepchnięty spada. Naiwna istota roztrzaskała czaszkę. Kolejna porcja krwawych smug zdobi skały. Bez napinki. Słońce osuszy zbrodnie. Klif, choć wzniesiony w fazie R E M, całkiem prawdziwie wstrzymuje serduszka. Załatwione. Dziad zwerbował nową duszę. Możecie płakać, zasrańce. Tym lepiej dla mnie. Łza zmiękcza pompon.